Powiedz, czy wiadomo już coś na temat premiery filmu Wojowniczka?
<laughs> Nie, na temat premiery jeszcze nic nie wiadomo. Jeszcze nawet nie weszłam na plan. <laughs> Przygotowuję się ze znanymi aktorami online.
Mhm.
Jest to ogromne wyzwanie przede mną i chciałabym z jak najlepszej strony, więc uważam, że moje przygotowanie jest bardzo ważne. I we wrześniu myślę, że startujemy już na planie z nagrywaniem filmu, dlatego tak grudzień to będzie chyba ten czas, kiedy będzie premiera filmu, ale ja nic na ten temat nie wiem, przygotowuję się do filmu dopiero i będziemy go nagrywać, będziecie tak samo poinformowani jako pierwsi.
Czy chcesz do MMA z Martą Linkiewicz, Patrycja?
Czy chcę do MMA?
Mhm. I to jeszcze z Martą Linkiewicz. I wiesz, tutaj, no to myślę, że byłoby tak ciekawie. <laughs>
Nie znam Marty, ale słyszałam, że jakiś tam progres <laughs> osiągnęła. Czy chcę do MMA? Jejku, ciężkie pytanie, ale faktycznie trenuję sztuki walki teraz dosyć intensywnie ze względu na właśnie film Wojowniczka.
Mhm.
Wojowniczka będzie właśnie zawodniczką MMA, więc nie tyle co aktorskie wyzwanie przede mną, jak i sportowe. Muszę też pokazać, <laughs> że jednak jestem wysportowaną osobą i podołam. <laughs>
No ale i co, no tak jak już taki będziesz miała trochę ten trening za sobą i tak dalej, to rozważasz taką ewentualność?
Wiesz co, ja nie mówię nigdy nie, ja uwielbiam wyzwania. Być może już padła, Karolino, taka propozycja, <laughs> być może nie. Wszystkiego myślę, wszystkiego się dowiecie po prostu w swoim czasie. Może nie z Martą, czy z, jak ona się tam nazywa?
Marta Linkiewicz.
<laughs> Marta, tak?
Mhm.
Być może coś takiego pojawi się w moim życiu, nie mówię nie. Natomiast jeszcze niczego nie potwierdzam, to jest dopiero świeży temat, tak więc zobaczymy, co czas pokaże.
Zaintrygowałaś mnie bardzo, tak więc no nie mogę się doczekać, kiedy już będziesz mogła uchylić rąbka tajemnicy, ale myślę, że po tej Twojej wypowiedzi już także możemy się domyślać, że pewnie niebawem zobaczymy Cię w MMA, nie wiadomo jeszcze z kim, <laughs> ale miejmy nadzieję, że z kimś ciekawym, charyzmatycznym, no i zgodną przeciwniczką.